Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget, witam Was w kolejnej recenzji. Moi drodzy, dzisiaj sobie omówimy dokładnie okręt tieru szóstego, czyli brytyjski ciężki krążownik Londyn. Okręt pojawił się razem z całym drzewkiem ciężkich krążowników brytyjskich. Omówimy sobie, co ten okręt ma, co można zrobić, żeby się na nim grało przyjemnie, no i czego, co byśmy nie zrobili, żeby się grało nieprzyjemnie. Także takie szybkie omówienie. No i żeby zbędnie nie przedłużać, to zapraszam Was wszystkich na recenzję i witam serdecznie. Całość recenzji będzie omawiana na tak wyglądającym kapitanie, czyli jak widzicie tutaj nie ma dużo perków za cztery punkty, mamy trzy trójeczki, dwie dwójki i dwie jedynki. Przeładowanie pocisków przyspieszone jest dlatego, że tutaj mamy to, ten reload długi, także na okrętach, które mają długi reload, a często warto pociskami żonglować, mam właśnie ten perk. Cel priorytetowy, strzelec wyborowy, nie pamiętam tych nazw perków po polsku dokładnie. Ostatni bastion, nadzorca, ekspert w wyburzaniu i no, czas, perk, który nam skraca czas pożarów i zalań, no i kamuflaż, czyli taki standardzik jak na krążownik, taki grający raczej na średnim dystansie do palenia przeciwnika z odległości. Moduły następujące. Na czwartym slocie mamy skrócenie czasu osiągnięcia maksymalnej prędkości, bo ten okręt jest, jeżeli chodzi o manewrowość, to no nie jest tytanem jakimś tam, nie jest ani szybki, ani zwrotny. Na trzecim slocie mam celność głównej artylerii, czyli o siedem procent mniejszy rozrzut. Oczywiście można tutaj przestawić. Ja w chwili nagrywania recenzji mam już tutaj co innego. Mam moduł, który nam przyspiesza o piętnaście procent czas obrotu wież, bo troszeczkę tutaj to trwa. No a w tej chwili nie ma już tej kary, która dokładała nam pięć procent czasu przeładowania, także można sobie ten moduł tutaj zmienić. siedem procent na krążowniku to nie będzie duża różnica, a szybszy obrót dział będzie widocznie i odczuwalny. Na slocie drugim kontrola uszkodzeń, na slocie pierwszym przeżywalność głównego uzbrojenia. Na takim zestawie szmat tutaj pływam, czyli mamy dwie szmatki na podpalanie, szmatkę na większą ilość odzyskiwanego H P, detonacja, skrócenie pożarów, prędkość okrętu i czas przeładowania materiałów eksploatacyjnych. No i parametry okrętu, moi drodzy. Artyleria główna to są dwie poczwórne wieże z działami kalibru dwieście trzy milimetry, zasięg ognia dosyć krótki, tylko trzynaście i cztery dziesiąte kilometra. To jest, przypominam, tier szósty. Przeładowanie trwa piętnaście sekund, więc dosyć długo. Szansa na pożar wynosi dziewiętnaście, więc to już jest przyzwoity wynik. Sigma dwa zero, prędkość wylotowa pocisków i przeciwpancernych i odłamkowo burzących jest taka sama, osiemset pięćdziesiąt pięć, także nie jest tragicznie. I rozrzut pocisków na maksymalnym dystansie trzynastu i cztery dziesiąte kilometra to jest sto siedemnaście metrów.
Mamy tutaj torpedy, też po jednej wyrzutni na burtę, to są wyrzutnie czterorurowe. Zasięg tych torped wynosi siedem kilometrów, przeładowują nam się one sto sześć sekund. Prędkość torped to jest pięćdziesiąt dziewięć węzłów, oczywiście to są torpedy nieskrócone, bo są krótkie. Wykrywalność z powierzchni to jest jeden i dwa, znaczy torped oczywiście. Wykrywalność tylko może być z powierzchni. I czas reakcji na te torpedy przez przeciwnika to jest siedem osiemdziesiąt dwie dziesiąte, siedem osiemdziesiąt dwie setne sekundy, także prawie osiem sekund przeciwnik ma na to, żeby te torpedy wyminąć. Prędkość maksymalna, tutaj no nie ma szału, trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych węzła oczywiście ze szmatką na prędkość. Promień skrętu siedemset dziesięć, czyli całkiem spory czas przestawienia steru, może krótki, ale promień skrętu wydaje się być taki no niezbyt przyjemny, jeżeli chodzi o manewry. I wykrywalność oczywiście wymaksowana, czyli tutaj tylko możliwość jest podbicia jej perkiem dziesięć i pół kilometra z powierzchni, z powietrza pięć i dziewięć i po wystrzale w dymie sześć i osiem, czyli dosyć sporo i o tym warto pamiętać, bo tutaj mamy, moi drodzy, dym. Wykres penetracji, jak widzicie, maksymalny zasięg to jest trzynaście i cztery, w okolicach czternastu kilometrów penetracja jest gdzieś w okolicy siedemdziesięciu milimetrów. Na takim dystansie około dziesięć kilometrów to będzie sto siedemdziesiąt milimetrów mniej więcej. Oczywiście pod odpowiednim kątem można by się tutaj jeszcze bawić w inny wykres i te kąty posprawdzać, jak to będzie się przebijało, ale jak widzicie na małych dystansach, tam sześć osiem kilometrów mamy ponad dwieście milimetrów penetracji, także możemy w lekko opancerzone cele na małych dystansach sadzić często overpeny, a na dużych będzie ta penetracja już wyraźnie lepsza. No na dużych, jeżeli mamy zasięgu trzynaście i cztery, to raczej nie ma mowy o dużych dystansach. Materiały eksploatacyjne. Grupa naprawcza, ona tutaj nam przywraca czterysta piętnaście punktów na sekundę. Czas działania to jest dziesięć sekund, więc odzyskujemy cztery tysiące sto pięćdziesiąt punktów. Czas przeładowania tej grupy naprawczej to jest siedemdziesiąt sześć sekund. Tu oczywiście jest materiał w wersji premium, czyli mamy trzy ładunki plus nadzorca. Standardowo mielibyśmy jeden tylko ładuneczek, także trochę biednie. Mamy sondę hydroakustyczną, która nam wykrywa torpedy i okręty na trzy kilometry. Mamy cztery ładunki, przepraszam, pięć, pięć, bo tu jest dostępne pięć, tutaj cztery, także trochę mnie to myli, ale chyba pięć. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego to są trzy minuty i czas przeładowania sto czternaście sekund. I na trzecim slocie jeden, jedyny chyba ciężki krążownik brytyjski, który posiada dym. Dym rozstawia się piętnaście sekund, także możemy spokojnie tutaj wyhamować. Czas rozproszenia zasłony dymnej to jest dziewięćdziesiąt dziewięć sekund, także no, mając działa przeładowujące się sekund piętnaście, do tych salw za dużo z tego dymu nie oddamy, więc dym tutaj raczej będzie naszym nie głównym źródłem damage'u. Stojąc w dymie będziemy, nie będziemy raczej plumkać.
z tego dymu sobie, bo no długo nie postrzelamy. Przy czym ja próbowałem na razie tylko tak grać. Raczej dym będzie wykorzystywany jako narzędzie do ucieczki czy ukrycia się, ale różnie można kombinować. Mamy cztery ładunki i przeładowanie trwa sto pięćdziesiąt dwie sekundy. Nie ma tutaj żadnej możliwości zmiany tych modułów. Nie ma chyba, nie ma tutaj rozbicia zamiast hydro i nie ma niczego innego zamiast dymu. Także taki zestaw mamy do dyspozycji. I to wszystko, jeżeli chodzi o parametry. Teraz obejrzymy sobie krótką bitwę. No i teraz, moi drodzy, tak, z tym okrętem mam pewien problem, bo yy, tak jak wspomniałem wam wcześniej o dymie, jesteśmy z niego widoczni na sześć i osiem dziesiątych kilometra i ten dym trwa w, w porównaniu do tego, ile mamy czasu na ostrzał z tego dymu, no niezbyt długo, no bo tam mamy dziewięćdziesiąt dziewięć sekund, piętnaście sekund nam się przeładowują działa, także tych salw oddamy yy, ile? dwie w trzydzieści sekund, cztery w sześćdziesiąt, sześć salw oddamy z tego dymu, także no nie jest to jakoś tam porywający wynik. No sześć to będzie dziewięćdziesiąt sekund około, także już nie rozdrabniajmy się tutaj. Co do pelotki okrętów, jeszcze tutaj nie wymieniałem jej i nie charakteryzowałem jej w żaden sposób, jeżeli chodzi o omówienie parametrów, ale pelotka z samolotami tieru szóstego radzi sobie dosyć dobrze. Gdybym miał to jakoś tak ocenić, jakoś tak wymiernie, bardziej namacalnie, to byłoby to gdzieś w okolicy, ja wiem, z szóstkami oczywiście mówię, tutaj to będzie takie siedem na dziesięć, no coś, może siedem i pół na dziesięć, jeżeli chodzi o pelotkę. Z manewrami już wspominałem, okręt jest naprawdę toporny, jest powolny, wolno hamuje, wolno przyspiesza, dlatego właśnie na trzecim slocie jest moduł, który przyspiesza to ruszanie z miejsca. Wieże kręcą się też dosyć wolno, dlatego już na drugim slocie nie, na trzecim slocie nie mam celności, tylko obrót dział. Widzicie, że tutaj już mnie coś wykryło, mimo że to jest dosyć szybki, dosyć wczesny etap bitwy, no to tutaj ten rate of fire jest dosyć cienki. Mamy tylko osiem rurek, strzelamy co piętnaście sekund. Co prawda szansa na podpalenie tutaj oczywiście z nadzorcą i dwoma szmatkami wynosi dziewiętnaście procent, więc coś tam można popalić, ale ten okręt no nie jest, no aż powiem wam szczerze, głupio mi jest, bo ostatnio ciągle robię takie recenzje, w których nie powiem dobrego słowa o okrętach wypuszczanych ostatnio przez Wargaming, a chciałbym, żeby coś w końcu można było pochwalić, no ale niestety nie, nie mogę wam powiedzieć, że ten okręt jest jakoś szczególnie przyjemny w rozgrywce. Yy, Jak jesteśmy tutaj rzucani na szóstki, no to coś jeszcze możemy ugrać. Jakieś piątki z nami walczą, to coś wtedy możemy powalczyć. Mamy ten dym jakoś tam do wykorzystania, możemy coś próbować z niego, z jego pomocą zdziałać. No ale niestety yy, zagrałem nim chyba sześć bitew tym okrętem i tylko w dwóch byłem właśnie na takich tierach, gdzie yy, ja byłem top tierem. Przeważnie grałem z ósemkami, nawet tą bitwę, którą tu oglądacie, yy, możecie sobie obejrzeć właśnie z ósemkami po drugiej stronie i u mnie w drużynie.
Wydaje mi się, że ten okręt przy takim kalibrze powinien mieć troszeczkę większy zasięg tych dział, skoro przeładowanie mamy aż piętnastosekundowe, bo na małym dystansie on jest dosyć podatny na ostrzał. No jeżeli chodzi o kątowanie, czy tam nawet dziobowanie się do przeciwnika, do krążowników, no to okej, wtedy możemy coś tam tych poodbijać, tych pocisków, no bo to jest jednak ciężki krążownik, nie tylko ze względu na kaliber, ale również ze względu na pancerz. Także od krążowników jesteśmy w stanie co nieco poodbijać. Ale jeżeli chodzi o pancerniki, no to z różnych dziwnych kątów będziemy przyjmować to srogi damage. Także no nie jest to okręt ani szczególnie odporny, ani szczególnie szybko robiący damage. Co więcej, no długi reload, krótki zasięg, mamy torpedy co prawda jeszcze, które możemy puszczać pojedynczo, standardowo jak na o, widzicie. Kąt jakiś taki z pupy i przyleciało parę ładnych tysięcy w salwie. Także no ten okręt nie robi szybko damage'u, szybko go dostaje, to tak, to się zgodzę. Manewrowość nie jest jakaś tam porywająca, więc też tutaj za mocno nie nawalczymy w ruchu. No ale będąc na trzynastu kilometrach do pancernika przeciwnika, też jakiejś tam kolosalnej różnicy i utrudnienia mu celności tych, tych jego strzałów nie wykonamy manewrując tym okrętem, no bo no to jest blisko, trzynaście kilometrów, powyżej szesnastu można by kombinować jakieś takie właśnie kręcenie się pod działami przeciwnika i próbę unikania ostrzału, ale na trzynastu kilometrach jest naprawdę trudno. No jak już wspominałem, dym nie trwa też długo, więc wydaje mi się, że ten okręt będzie pasował do galerii tych, które wyciągałem do, do czasu, aż nagram recenzję i od tamtej pory nie będę nim grał praktycznie w ogóle, bo ten okręt dla mnie jest, no, no jest słaby po prostu. Nie wiem, czy to jest kwestia mojej subiektywnej opinii, czy po prostu tak jest, ale no nie jestem w stanie jakoś tutaj znaleźć frajdy z gry tym okrętem. Nie wiem, no nie strzela szybko, potrafi bić mocno, bo widzieliście, że salwa tam ładna siadła, no ale jeżeli mamy coś pokazane burtą i to jest na odpowiednim dystansie, bo albo to przebijemy, albo nie trafimy, bo różnie bywa, ale no, nie jest to okręt, który bym wyciągał z portu dla przyjemności, a tak jak wam wspominałem wcześniej, u mnie panuje taka dewiza, że jeżeli okręt nawet nie zarabia dobrze, a gra mi się na nim przyjemnie, to będę grał nim często i będę nim dużo zarabiał, a jak powiedzmy ktoś nienawidzi pancerników, no to mimo tego, że Missouri zarabia półtora miliona na bitwę, no to nie będzie nim grał dużo. Także wolę mieć okręt, którym będę grał często, którym będzie mi się grało dobrze i będzie zarabiał trochę tak średnio, więc wydaje mi się, że to jest lepszy pogląd. Także no, Londyna bym raczej z przyjemnością z portu nie wyciągał. Jeżeli chodzi o krążowniki na szóstce, to wydaje mi się, że póki co te grasy stoi na szczycie tutaj łańcucha pokarmowego i raczej zakup właśnie tego okrętu bym polecał, jeżeli już ktoś chce jakiś krążownik. Oczywiście brytyjskie krążowniki są dosyć specyficzne, bo one nie wprowadzają żadnego nowego elementu do rozgrywki. Są po prostu poprawnymi okrętami do palenia na średnim dystansie Przy czym oczywiście, tak jak w przypadku włoskiej linii, najlepszy jest okręt na tierze dziesiątym. Pozostałe są takie, no zrobić i zapomnieć, to będzie wszystko. Także gdybym miał ocenić ten tutaj Londyn, tutaj moja głupota, zobaczcie, mogłem to odkręcić jakoś inaczej, ja wpieprzyłem się w torpedy, no i na tym się moja bitwa zakończyła. Także gdybym miał wystawić ocenę temu okrętowi, to byłoby to jakieś, no nie wiem, cztery i pół na dziesięć, pięć, zostańmy przy cztery i pół i to będzie wszystko z mojej strony na dzisiaj, także dziękuję za uwagę, do usłyszenia moi drodzy i na razie.